Lecimy. Weszliśmy do pokoju. Szafa. To się już zakłada buty, bo wychodzimy. Także pomyślałam tylko chwilkę, że to było łóżko podwójne i dwa pojedyncze. No jedna to chyba taka troszkę dostawka, a drugie łóżko porządne. Materace w tych dwóch były super. Tutaj mieliśmy taki miękki, że my z Krzysiem w ogóle leżeliśmy w środeczku.
O, zobaczcie, zobaczycie, zobaczycie.
No, to dla nas za miękki.
A ten był dla mnie dobry. A to było moje. Ciupkę skrzypi, ale jest dobrze.
<laughs> No ale wiesz, spaliśmy, nie słyszeliśmy, mocno nie skrzypiał. Także telewizor, grałki, kanałów kilka było. Kawka, herbatka, jak to zwykle tutaj bywa. Czajnik. Łazieneczka. Umywalka, wanna. Prysznic porządny, ciśnienie było fajne.
Ciepła woda była.
Tak, i wychodzimy. To od razu znak był na wejściu, że groby są z II wojny światowej. Proszę o respekt, czyli szacunek. Z szacunkiem się tu proszę odnosić, obchodzić. Śliczne to jest. I zobaczymy, co to jest. <clears throat> St. Andrew's Parish Church. No zobaczcie, jaki domek. Teraz chyba coraz więcej taką strzechą kryją, żeby robić wrażenie. To jakby nowoczesne budynki. I oni nowoczesne chyba są te budyneczki.
Co? Nie, to po prostu dach ktoś remontował i zrobił tak, no.
No ale właśnie nowe, zrobione nowe, nie to, że to jest strzecha jak u nas stare, tylko oni po prostu chcą takie robić sobie fancy.
No tak, no na pewno. Jezu, od czego korzystają?
-4 ma być u nas.
Idziemy po takiej ciężkiej nocy. Ciężka w nocy
A w dom będzie zimno. <laughs> Bo wyłączyliśmy.
No musi to być stawione.
Co się śmiejecie? Dlaczego jest napisane free entry, jak każdemu każą...
Gdzie jest klientem?
No, takie stoją stojaki.
Gdzie?
Stoją stojaki. Zaraz zobaczysz. A kiedy dołączysz dzisiaj? Bo mówię każdemu.
Widziałam wszystko. I to tyle.
No ale o właśnie o takie drzwi. Podobają się drzwi, będę wszystkie pokazywać. Zobaczcie, jak zrobiono. Nie, nie, zobaczycie, zobaczycie. Takie wyrobione schody. Trzeba uważać. Duża sala. Ojej, chyba się nie zmieścił. Kominek ładny, to już jakaś była lepsza. Lepszego pana sala.
Jakiego pana?
Lepszego jakiegoś.
To panów nie było.
Jednego lepszego. O, tam stodółkę mają. Używają jej
No mówię właśnie, że...
jako stodółkę. To była toaleta mnichów. Bo to no, stało się to farmą, prywatnym domem, farmą czyjąś. Mnisi w XI wieku mieli zbudowane to taki na anglosaksoński styl, ale już w XII wieku zaczęli w miarę powiększania się community, społeczności, o, to stwierdzili, że na miarę tej wielkości i tak dalej, zamożności mieszkańców muszą wybudować coś fajniejszego. Żeby wybudować, pousprawniać, tak? I w XII wieku przebudowano.
Przyda się przegruza,
Ojejku. Prosto na beton. Patrzcie, poczęstunek dla nas. <laughs> Nie. 10 funtów jedna buteleczka. Dziewczyny już znalazły sobie miejsce do rekreacji. Gdzie kawałek murku, to ich. Mówiłam, że już to było tam benedyktyński klasztor. I to tutaj to były ich mieszkalne zabudowanie. Tutaj ostał się ten domek po wygnaniu stąd klasztoru benedyktów. Stał się czymś domkiem prywatnym. A to zburzono, żeby tutaj benedyktyni nie uprawiali swojego procederu. Nie mogli wrócić. Jak już nie chcieli zmienić wiary na życzenie Henryka, to musieli stąd pójść. Kościół się ostał, bo kościół zawsze mógł być kościołem anglikańskim. Bo to pewnie nie jest część tego naszego zwiedzania, Krzysiu, tak ogólnie. Ale takich kościółków bardzo dużo z tego czasu. Wszystkie stoją i wszystkie są kościółkami anglikańskimi. Nasz katolicki ma troszkę inny kształt, ale nie wiem, od czego to zależy. Chodzimy. O, tutaj sufit jest ładny. Tego nie było nigdzie. W kościołach tutaj po kolei w czasie mszy jakie piosenki ze śpiewnika będą śpiewane. Ludzie mają książki rozdawane.
Przed rozpoczęciem mszy. O takie o. To jest porządek mszy. A tu są śpiewniki Holy Bible. To nie, śpiewniki muszą być o, tu. O, zobaczcie. Jak ktoś w górę nie spojrzy, to spojrzy na lustro, które stoi na podłodze. No tutaj właśnie jest ten. Bardzo inne to. Nie widzieliśmy do tej pory czegoś takiego fajnego na suficie. Dobrze zachowane widać.
Just wiggle your heel and shake your chest. Just wiggle your heel and shake your chest. Just wiggle your heel and shake your chest. I do but I want not to just wiggle your heel and shake your chest. Just wiggle your heel and shake. I just wiggle your heel and shake your chest. I do but I want not to just wiggle your heel and shake your chest. Just wiggle your heel and shake. I just wiggle your heel and shake your chest. Just. We'll get the and have a good. We'll get the.
O, i tu jest napisane, że 47 funtów jest koszt utrzymania na dzień. Dojechaliśmy. Przy zameczku, starym zameczku jest też kościółek Mary Magdalene.
A chciałaś to tu
Ja tu sobie coś pochrupię, bo znowu jest 12 godzina, jestem bez śniadania.
No to ja dopiero w szkole jem lunch. Jeszcze za 35 minut, żeby coś przechrupać. Do tej pory tylko woda. Tak.
I jesteśmy w Sherborne Old Castle. Sherborne Old Castle został zbudowany w wczesnych latach XII wieku przez Rogera, biskupa Salisbury, który po królu Henryku I hello, był najbardziej mocarną osobą w Anglii. W 1592 roku został przekazany przez królową Elżbietę I swojemu faworytowi, Walterowi Raleigh. I kiedy on stracił swoje fory na dworze, rodzinie przekazano zamek rodzinie Digby.
No zimno. O, patrzcie, jaki tam. Marsia, widziałyście? Tam jest jeszcze jeden zamek. Nazywa się Sherborne Castle. Po prostu nie Old. Ale to nie należy do Heritage English. Jak tam pojechaliśmy,
Nie udało się.
to okazało się, że od 19 kwietnia dopiero jest otwarty, czyli jeszcze nie sezon. Przecież to wszystko jest obdarte. Zobaczcie, widzimy tylko część tych takich wewnętrznych, a reszta jest poobdzierane. Także to na pewno musiałoby dużo świetnie wyglądać. Tylko jedna wieżyczka z bramy się ostała. Także tak, faworytowi się zamaniło. Królowa się musiała postarać. Nie wiem, na jakiej zasadzie to był faworyt. Bo królowa, o której mowa, nazwana była królową dziewicą. O, tu troszeczkę schodki są, ale są zamknięte. Dostępu нет. Ничто, ничего, никогда.
We enjoyed life. We were wild and young. We were wild and young. We loved all night. Never growing up. Never growing up. Oh baby, you forgot about me, but I won't forget you. You said that you love me, I know it was not true. I've been feeling something, baby, I'm so with you. Oh baby, you forgot about me, but I won't forget you. You said that you love me, I know it was not true. I've been feeling something, baby, I'm so with you. Oh baby, you forgot about me, but I won't forget you. You said that you love me, I know it was not true. I've been feeling something, baby, I'm so with you. Sometimes I cry, but you were there for me. Wiki, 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 sometimes. Wiki, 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 sometimes.
Times I can't forget the way you look at me. Wicked, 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 wicked sometimes. Wicked, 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 wicked sometimes. We enjoyed life. We were wild and young. We were wild and young. We loved all night. Never growing up. Never growing up. Oh baby, you forgot about me, but I won't forget you. You said that you love me. I know it was not true. I've been feeling something, baby, I'm so with you. Oh baby, you forgot about me, but I won't forget you. You said that you love me. I know it was not true. I've been feeling something, baby, I'm so with you. Oh baby, you forgot about me, but I won't forget you. You said that you love me. I know it was not true. I've been feeling something, baby, I'm so with you. So right, I do for me with that wicked, wicked, wicked times, wicked something, wicked, wicked, wicked times, wicked something. Okay, okay, look at me, look, wicked, wicked, wicked times, wicked something, wicked, wicked, wicked times.